Pewna wygrana z chorzowskim Ruchem, spodziewała się tak łatwej przeprawy w dzisiejszym meczu?
No może się nie spodziewałam, ale miałam nadzieję, że mecz będzie tak wyglądał.
Zakończona runda zasadnicza bardzo pewną wygraną. Trzecie miejsce po tych 22 spotkaniach. Te 22 mecze, całą rundę jak ocenisz w naszym wykonaniu?
No myślę, że parę meczów dosyć słabo zagraliśmy. No trzecie miejsce, no dobrze, że jesteśmy w czwórce, że tak powiem, ale no szkoda tych paru meczów i szkoda, że te takie ważniejsze mecze nie będziemy grali u siebie. No ale jak mamy wygrać z każdym, to wygramy na wjeździe czy u siebie, obojętnie jest.
Tym bardziej, że wyniki z tego sezonu pokazują, że i potraficie wygrywać i w Gdyni, i w Lublinie.
No tak, no myślę, że tych paru meczów, co tak przegraliśmy, były zespołami, które no słabiej stoją w tabeli, a z tymi lepszymi to wygraliśmy i u siebie, i na wyjeździe, czy tam z Lublinem przegraliśmy u siebie, ale mam nadzieję, że jak przyjdzie nam z nimi grać w finale, no to wygramy i u siebie, i u nich i myślę, że z takimi zespołami lepiej nam się trochę gra, że no trochę źle podeszliśmy do niektórych meczów z słabszymi przeciwnikami, ale Te lepsze zespoły, myślę, że mamy jakąś receptę na nich. Tak.
Zanim finały i półfinały, przed wami ćwierćfinał, najprawdopodobniej z Pogonią Szczecin. Taki rywal trochę niewygodny w tym sezonie dla nas.
No trochę nam nie leży za bardzo ten Szczecin, no ale to było tak w lidze, w rundzie zasadniczej, a teraz są play-offy. Myślę, że no musimy się trochę bardziej sprężyć i pokazać im, że jednak no, jesteśmy lepszym zespołem niż one.